Cześć kochani, dzisiaj witam Was w moim pierwszym odcinku na, kana- na kanale Kocham Świat Modelinowy. W tym odcinku chciałabym Wam pokazać parę moich wyrobów z modeliny. Okej, pierwsza jest to taka tęcza. Wygląda ona tak. Są takie chmurki jeszcze do tego. Okej. Kolejnym wyrobem jest to takie ciasteczko z takimi e, małymi, no jakby drażetkami. Następnie jest to taki napój e, z takimi czarnymi e, kuleczkami na dole. Jest to taka pizza. Kolejny wyrób jest to taka kaczuszka z wisienką na górze jako taki deser. E, Następnym wyrobem jest to taki pączek. Wygląda on tak. Następnym wyrobem jest to taka książka. Kolejnym wyrobem jest to taka bagietka z tutaj o, odwrotnie, z taką, z takim yy, serami, z pomidorami i z sałatą. I tutaj jest jeszcze taki, yy, nie wiem czy widać, ale to jest taki yy, hamburger. Następnie jest to taki lodzik trzykulkowy. Kolejny jest to taki e, pier-, e, herbatniczek z kanału Modelina Fashion, jak się nie mylę. Tutaj starałam się go trochę inaczej odwzorować. W ogóle ja trochę inaczej z-, zmieniłam kokardkę oraz zmieniłam trochę herbatniczka. Następnie jest to taki, e, to jest taki shake z czekoladą. I tutaj jest taka słomka. E, no i wygląda on tak. Ok. Kolejny wyrób jest to y, taki taka kolo-, kolorowy, y, kolorowe oczko. Wygląda ono tak. I ostatnim wyrobem, na którym się napracowałam, jest to wyrób z takimi pączkami. Jest on też z Modelina Fashion, ale ja go zmieniłam, ponieważ Było to robione na serwetce z kwiatkiem. Ja tutaj zrobiłam na serwetce z serduszka, z, z serduszkiem. I tutaj y, zmieniłam pączki, ponieważ tutaj jest serduszko na tym pączku, tutaj jest kokardka, tutaj są takie kuleczki i tutaj jest taka czarna czekolada. Więc postanowiłam to zmienić. Yy, I ostatnim wyrobem, który Wam dzisiaj pokażę, nie jest on jeszcze upieczony. Yy, upieczona. Nie jest ona jeszcze, to jest taka Nutella, to jest z jakiegoś turbotalu, jak pamiętam. Okej, to parę moich wyrobów. Mam nadzieję, że Wam się podobał mój pierwszy odcinek. Yy, zapraszam do lajkowania i komentowania na moim kanale. Więc to tyle. Pa!